To jest ciężko. Jest po prostu tak strome podejście. Zaczęło jeszcze padać. Masakra. Nasi towarzysze. O, już było vamos. Idziemy, vamos. O Boże. Masakra. Niech to już się skończy. Który to nasz kamp? Ten? Cudownie. Wierzcie mi lub nie, ale za tą mgłą jest wulkan Fuego. Jest wszystko co najgorsze. Okropny wiatr, strasznie zimno, mgła i deszcz. Prawdziwe kombo pogodowe. Nie tak miało być, prognozy były słońce. Zrobiło się to. Tak wygląda przeszklone. Właściwie to jest pleksa. Psy się pochowali. Dzisiaj też wierzcie lub nie, ale tam jest Fuego. Każdy z nas wdrapał się tutaj, żeby zobaczyć to, a zobaczyliśmy to. Śniadanko bez widoku na Fuego, albo inaczej, w oczekiwaniu na widok na aktywny wulkan Fuego. O, jest erupcja. O, wulkan Skała. Wulkan Aqua. Wulkan Fuego. Zrobiłyśmy to we dwie. Matka i córka. Wczoraj było strasznie, a dzisiaj dziękuję, że byłaś ze mną.